Dzień dobry, nazywam się Paweł Trzciński, od osiemnastu lat jestem trenerem oddechu. Dzisiaj moim gościem jest Bożena Pawela-Mickiewicz. Cześć, Bożenko.
Mhm. Dzień dobry, Paweł.
Bożenko, powiedz coś o sobie.
Zajmuję się oddechem od dwudziestu trzech lat. Też jestem trenerem, nauczycielem oddechu, rebirtherem, rebirtherem rejestrowanym. I oddech od momentu, jak go poznałam, zafascynował mnie i to trwa ta fascynacja do dnia dzisiejszego. Jest niezwykły, skuteczny, naturalny, mamy go stale pod ręką. I teraz z tych moich obserwacji wiele, wiele lat był niedoceniany, a teraz zaczyna być coraz bardziej ważny i coraz bardziej ceniony, także w tej naszej zachodniej cywilizacji.
Ja, Bożenko, chciałbym dzisiaj cię zapytać o powiązanie pomiędzy, no dosyć oczywiste powiązanie by się wydawać mogło, pomiędzy oddechem a życiem, oddech a życie, ale też w kontekście oddech a zdrowie. Czy tutaj uważasz, tak myślę, ale czy uważasz, że to połączenie jest ważne? Oddech i życie, oddech i zdrowie.
Um, tak, oczywiście tak. Oddech y, towarzyszy nam od pierwszego momentu, jak pojawiliśmy się tutaj na ziemi, z pierwszym wdechem, z pierwszym okrzykiem i będzie nam towarzyszył do ostatniego momentu, jak będziemy tutaj. I całe życie wypełnione jest oddechem. Ponieważ ten oddech jest tak oczywisty i towarzyszy nam, można powiedzieć, jak wierny cień albo wierny pies, to często jest niedoceniany i nie zauważamy go. Jak prowadzę sesje oddechowe, grupowe czy indywidualne, to okazuje się, że osoby, które korzystają z sesji oddechowych, bardzo często nie mają podstawowej umiejętności oddychania, chociaż tak jak, jak, jak wiemy doskonale, robimy to od, nieustannie cały czas. W ciągu
A co, Bożenko, co Bożenko byś nazwała taką podstawową umiejętnością oddechu, bo wprowadziłaś ten termin i jestem teraz ciekawy, co przez to rozumiesz.
To znaczy, aby umieć oddychać, często kobiety popełniają taki błąd, że oddychają górną częścią klatki piersiowej, szczytami i zupełnie w oddech nie jest zaangażowany, zaangażowana przepona i brzuch. A okazuje się, że to, w jaki sposób oddychamy, decyduje o tym, ile tlenu, ile powietrza, ile energii, bo to nie tylko tlen i powietrze, ale to jest też energia kosmiczna albo życiowa, która, którą dostajemy z oddechem, ile dostajemy do organizmu i wówczas mamy szansę napełnić się energią w czasie wdechu, energią życiową, która pobudza całe nasze ciało, dodaje nam, tak jak powiedziałam, energii, a z wydechem możemy uwolnić się od napięcia, od stresu. Ale ważne jest, żeby nie oddychać tylko szczytami, tylko żeby ten oddech był aż do brzucha, do przepony i żeby on był taki naturalny, spokojny, bo wiemy, że na przykład jeżeli osoba jest zestresowana, to wówczas oddycha szybko, jest ten oddech taki urywany, bo okazuje się też jeszcze następna bardzo ciekawa informacja, że każdy rodzaj oddechu połączony jest z inną emocją. Inaczej oddychamy, tak jak powiedziałam, gdy jesteśmy zestresowani, oddychamy płytko, szybko, a inaczej oddychamy, jeżeli jesteśmy na przykład w pięknych, w pięknym otoczeniu natury, oddychamy wtedy głęboko, przeponowo i wypełnia nas radość i e, uśmiech, zadowolenie. Czyli wracając jeszcze do Twojego pytania, ważne jest, żeby oddychać całym, całym, całym układem oddechowym, nie tylko górą, ale żeby ten oddech był aż do brzucha. I co bardzo często jest tak, że jeżeli zadaję pytanie, czy w, przy wdechu brzuch jest, powiększa się jak balon, czy też przy wdechu jest brzuch dokleja się, czy pępek do, do, do kręgosłupa, do pleców, to osoba odpowiada, że no przy wdechu to brzuch przykleja się do pleców. Czyli E, <laughs> można by powiedzieć, że podcina gałąź, na której siedzi, bo nie wykorzystuje energii, która jest w powietrzu. Bo, e, i to wydaje mi się ważne teraz, że żeby chociaż z tego naszego spotkania, rozmowy, to jedno zdanie zapadło w pamięć, to uważam, że, że, że to już byłby sukces, że w czasie wdechu powietrze wypełnia całe nasze płuca i brzuch. Brzuch się ma wypełnić jak balon, a przy wydechu ma opuścić od brzucha aż do, do szczytów płuc, z wydechem ma, ma wy, odejść, na, wypuścić się, uwolnić się powietrze.
A co, Bożenko, powiesz o drugim nawyku oddechowym, czyli oddychanie tylko przeponą, kiedy góra płuc w ogóle nie pracuje? Tak często mają mężczyźni z kolei.
<laughs> Jest, natura stworzyła nas w taki sposób, aby cały układ oddechowy był w pełni wykorzystany i jeżeli jest wykorzystywany tylko jego fragment, to oczywiście no nie służy to nam. Szczególnie nie, nie tylko mężczyźni, ale osoby takie dojrzalsze i w starszym wieku okazuje się, że wykorzystują nieznaczną część płuc. Okazuje się, że jedną trzecią powierzchni płuc osoby w starszym wieku wykorzystują. I to jest no, wielka strata dla nas, ponieważ im więcej mamy energii, tym więcej jest w nas energii do życia, do działania, do kreacji. Im więcej jest w nas powietrza, tlenu, to wówczas mamy możliwość, aby nie zachorować na typowe obecnie choroby somatyczne. Naukowcy zbadali, że około osiemdziesiąt procent chorób ma podłoże somatyczne, a inni mówią, że ta cyfra jest jeszcze większa, że to jest dziewięćdziesiąt procent chorób ma obecnie podłoże somatyczne. Co to znaczy? Że zmiany w sposobie oddychania i w naszych emocjach powodują, że zapadamy na choroby. A mamy idealny klucz do tego, aby być zdrowym. Po prostu nauczyć się to, co już umieliśmy, tylko sposób życia, to, co my teraz na przykład robimy, siedzenia, mały kontakt z naturą, tam trzeba być w ruchu, patrzeć, dotleniać się. Mamy szansę na takie doświadczenie w naturze. Jeżeli siedzimy w zamkniętych pomieszczeniach od rana do wieczora przed komputerem, to wówczas no, nasz organizm broni się przed tym i zapadamy właśnie na przeróżne choroby somatyczne. Nasz układ nerwowy, hormonalny źle pracuje. Są właściwie mnóstwo stanów zapalnych w organizmie, a to wszystko przez nasz styl życia. A mamy idealny sposób, aby mieć kontakt z sobą przez to, w jaki sposób oddychamy.
Właśnie, Bożenko, bo tak naprawdę teraz właśnie siedzimy, po pierwsze siedzimy, po drugie siedzimy przed komputerami, żeby zrealizować to nagranie. A jakbyś mogła powiedzieć ze swojego doświadczenia, również ze swojego doświadczenia trenerskiego, oddechowego, jak, jakie zmiany takie najbardziej proste w nawyku oddechowym mogłabyś polecić wszystkim? Tak, taka, takie zmiany, które można powiedzieć są uniwersalne, że nie trzeba badać relacji z konkretną osobą, badać, patrzeć na jej sposób oddychania, tylko no, na ogół na przykład ludzie oddychają tak i tak, w związku z tym jaka byłaby twoja porada dla nich, aby no właśnie zmienili nieco, przynajmniej nieco swój nawyk oddechowy, aby, aby wprowadzić więcej energii do, do, do ciała poprzez właśnie oddech.
Hmm. To zaczęłabym od tego, żeby zacząć oddychać nosem. To jest e, oczywiste, ale bardzo wiele osób oddycha ustami, a to nos jest tym narządem, który ma służyć oddychaniu. Jest powołany do tego, aby, aby oddychać przez nos. To jest bardzo ważne, ponieważ jeżeli oddychamy przez nos, to powietrze jest wtedy nawilżone, jest oczyszczone, powietrze, jest też śluz w nosie, który zatrzymuje bakterie. Więc jeżeli wpada do naszego ciała, to już jest odpowiednio przefiltrowane i oczyszczone i, no i służy nam tak, jak powinno. Druga rzecz to taki sposób oddychania, który powiedziałabym, że to nie ja oddycham, tylko że oddech oddycha, a ja podążam za nim. To nie jest taki proces, że tego się uda nauczyć od tak. Wymaga to, wymaga to uważności.
żeby nie narzucać, tylko żeby obserwować, jak oddech oddycha.
To jest właśnie ten,
I to można robić nieustannie. W każdej pracy idę na przystanek, jadę samochodem, obserwuję, co, jak oddycham, co, co robi mój oddech.
to jest właśnie ten element świadomości oddechu. Tak bym, tak, to właśnie o to chodzi.
Dokładnie tak. Ale jeszcze można by zaproponować, czy chciałabym zaproponować, żeby w chwili wolnej, na przykład tak jak my teraz siedzimy, żeby zrobiąc wdech nosem, zrobić taki głębszy oddech do brzucha, żeby brzuch wypełnił się jak balon i zrobić wydech. Wydech, żeby był trochę dłuższy jak wdech i żeby to było w takim naturalnym i spokojnym rytmie. Wdech i wydech. I wówczas dzieje się coś ogromnie ważnego, mianowicie włącza się nasz układ przywspółczulny. Układ przywspółczulny, który, powtarzam, jest uruchamiany przez oddech, czyli oddech jest tym takim magicznym kluczem do naszego wnętrza, uruchamiającym układ przywspółczulny, a on pomaga nam w tym, abyśmy w naszym w ciele zaczęli taki generalny reset. Układ przywspółczulny działa jedynie wtedy, że jeżeli my jesteśmy spokojni, zrelaksowani i wypoczęci. Jeżeli to robimy, jesteśmy spokojni, zrelaksowani i oddychamy jeszcze właśnie w taki sposób spokojny, zrelaksowany, wtedy wyłącza się układ współczulny, który odpowiada za, za akcję. Te układy nie wzajemnie się wykluczają, a współczesny człowiek właściwie jest na takim autopilocie działania tego układu współczulnego, czyli działanie, akcja i organizm nie ma szansy, aby się zregenerować. Może to zrobić, jeżeli jesteśmy spokojni, zrelaksowani i oddychamy w taki zrelaksowany sposób. Tego się trzeba nauczyć, trzeba być świadomym siebie i to wymaga praktyki. Nie, wiadomo, że jeżeli jesteśmy zestresowani, to często jest tak, że wpadamy w taki, w taki rytm, mamy wtedy natychmiast nasz oddech jest taki szybki i automatycznie wtedy <laughs> włącza się nasz układ współczulny, mózg gadzi i brakuje nam pomysłu, jak rozwiązać sytuację. A gdybyśmy byli w kontakcie z sobą, powiedzieli: ok, stop, zwracam uwagę na mój oddech, oddycham spokojniej, mamy szansę, aby przełączyć się na układ i włączyć nasz nerw błędny, który jest mega ważny dla naszego zdrowia i odporności i dobrego samopoczucia. I wówczas no, dzieje się magia, bo wyciszamy się i nagle, aha, to jest takie proste, znalazłem rozwiązanie, aha, tam były te klucze. Mamy natychmiast rozwiązanie.
No tak, Bożenko, ale mówisz tutaj już o pewnym poziomie świadomości, kiedy osoba, która jest postawiona wobec bodźców, no, no, no właśnie, no, mamy ten odruch, tak, bo układ współczulny to jest walcz albo uciekaj. Mamy ten odruch z dawien dawna, dzięki temu gatunek ludzki przeżył, no i tu nie można tak <laughs> po nim jeździć jak po przysłowiowej łysej kobyle, no bo dzięki, dzięki temu przetrwaliśmy jako gatunek. Natomiast oczywiście myślę sobie, że twoje spostrzeżenie o współczesnym człowieku, który jest chociażby przebodźcowany, czy który jest narażony na tak wiele czynników stresowych, że, że ten układ współczulny jest nadaktywny, niezrównoważony przez układ współczulny, no to, to myślę sobie, że tak, taki jest obraz nas, naszego czasu i ten pomysł na to, aby przy pomocy oddechu przełączać się pomiędzy tymi dwoma stanami, no myślę sobie, że to, to jest, to jest mega praktyka, chociaż tak dziecinnie prosta.
Mhm. E, tak, fajnie byłoby, żeby, żeby z tej naszej rozmowy został taki obraz, e, e, oddech jako klucz. Klucz do naszego wnętrza i my e, możemy, przekręcając ten klucz, włączyć przez właśnie taki wydłużony, spokojny oddech e, to, aby w naszym ciele zaczęło się, zaczął się, zaczął się dziać reset, żebyśmy nie byli narażeni tylko na stres, na stany zapalne, tylko żeby nasz układ hormonalny i nerwowy zaczął pracować w sposób taki nam służący. Jeszcze jest fajna rzecz, taka, która mówi o tym, że oddech ma bezpośredni wpływ na chemię naszego mózgu i na to, jak nam się myśli, jaką mamy pamięć, jaką powiedzenie w rebirthingu, czyli w świadomym oddychaniu, tak jak oddychasz, tak żyjesz.
Jest takie koncentrację.
I żyjesz tak, jak oddychasz. Wydaje się, że to jest takie proste zdanie, ale w nim jest bardzo, bardzo dużo takiej mądrości, o której już wiedziały kultury nas poprzedzające. Na szczęście obecnie znowuż oddech staje się modny. Słyszę, że jest wiele warsztatów oddechowych, sporo, sporo się dzieje w tym temacie i to jest bardzo, bardzo cenne i, i dobre dla nas, ponieważ oddech, ktoś powiedział, kiedyś przeczytałam takie ciekawe zdanie, tak długo jak oddychasz, jest z tobą lepiej niż gorzej. I, i to właśnie tak jest. Tak długo jak oddychamy, z taką swobodą, z lekkością, pozwalamy, aby oddech towarzyszył nam, a my dajemy, dajemy jemu uwagę, to jest z nami lepiej niż gorzej.
Super. Bożenko, bardzo dziękuję za, za tą rozmowę. Mam nadzieję, że spotkamy się ponownie, będziemy mieli inny temat do, do omówienia i, i wtedy znów, znów będziemy mogli mm, jakiś, no właśnie, ważny, ważny temat znów poruszyć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, Paweł. Chociaż ja chcę powiedzieć, że jest jeszcze sporo ważnych i ciekawych rzeczy o oddechu i gdybyś był zainteresowany, to chętnie jeszcze na ten temat coś bym powiedziała. Dzięki.
Tak, tak, to jest temat może, ale tu ze względu na, na wymogi <laughs> słuchaczy, którzy, których nie chcemy zanudzić jednym podejściem, więc teraz domkniemy.
Jasne. Jasne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.